W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, w jaki sposób możecie pracować mixtonami oraz w jaki sposób kryjemy siwe włosy w zależności od ich procentowości na włosach. Więc zaczniemy od mixtonów. Mixtony znajdują się na samym końcu naszej palety. Mamy tu pokazane wszystkie mixtony, które są dostępne. Oczywiście są w tej samej pojemności, czyli 100 ml. I mixton jest to dodatek do farby, którego używamy w celu wzmocnienia koloryzacji, neutralizacji niechcianego odcienia, czy względem pigmentacji włosów, kiedy przyciemniamy te włosy. Więc mixtony służą jako tylko i wyłącznie dodatki i są liczone do farby. W jaki sposób mieszać mixtony i których mixtonów możemy używać więcej, których mixtonów możemy używać mniej. W zależności od tego, w jaki sposób nimi będziemy pracować, to też procentowo pokażę Wam, ile możecie ich dołożyć. Bezpiecznymi mixtonami, którymi możecie pracować w dużych ilościach, są mixtony ciepłe, czyli złoty, który nazywa się 03, pomarańczowy 04 i czerwony 05. Są to mixtony, które służą do intensyfikacji kolorów przede wszystkim. Możemy podkręcić sobie czerwony kolor za pomocą mixtonu 05, pomarańczowy bądź pomarańczowo-złoty za pomocą mixtonu 04 i 03. Ilość tego mixtonu wyrażana jest w procentach. Wszystkie te trzy mixtony możecie dokładać do 30% do mieszanki farby. Przykładem może być kolor 7,5, który jest kolorem czerwonym i do niego dokładamy pigment 0,5, czyli intensyfikujemy sobie kolor czerwony. Więc na 30 gram farby 7,5 permanentnej, bo tylko taka występuje, możemy dołożyć spokojnie 10 gram mixtonu 0,5. Suma to 40 gram całej mieszanki. I tutaj dwie drogi. Możemy to zrobić w proporcji 1 do 1 jako permanentną koloryzację 3, 6, 9, 12% oksydanty lub druga droga, możemy użyć tej koloryzacji 2% Energizer 1 do 2 jako koloryzacji soft permanentnej. Więc stworzenie koloru za pomocą mixtonu i farby bazowej wygląda w ten sposób. Kolejnym mixtonem, który jest dosyć bezpieczny, jest mixton 0,18. Jest to mixton, który jest poza kołem kolorów, jest tak naprawdę na trzecim miejscu. Jest to mixton, który jest mixtonem srebrnym, szarym, ale nie zielonym. To jest bardzo istotne, że nie ma tutaj w ogóle zielonego refleksu, mimo że po kropce jest jedynka i ósemka, to jest to pigment zielono-niebieski, ale summa summarum jest to pigment bardzo perłowy i pigment, który został stworzony po to, aby pracować przede wszystkim na odcieniach blond, czyli na farbach na poziomie ósmym i jaśniejszych, po to, aby robić piękne koloryzacje chłodne, szare, ale nie brudne. I pigment 0,18 również może być dodawany do blondów, tak jak ciepłe pigmenty, czyli do 30%.
Znowu do 30% możemy sobie dołożyć do podstawowej farby. I znowu zrobię przykład, czyli na 30 gram farby na przykład 10,1 możemy znowu dołożyć aż 10 gram mixtonu 0,18. W sumie mamy znowu 40 gram koloru, który warto wykorzystać albo jako farbę permanentną, albo jako koloryzację soft permanentną do tonowania włosów blond. Więc te pigmenty, te mixtony są bardzo bezpieczne. Natomiast kolejne mixtony, o których chcę Wam powiedzieć, są dosyć intensywne, więc z nimi trzeba będzie uważać i będziemy wykorzystywać do tego tabelę, która jest z tyłu palety. Mówimy tu o mixtonach fioletowym 0,6, niebieskim 0,8 i tak zwanym mixtonie Petrol 0,81, czyli niebiesko-popielatym. I tabela, którą będziemy wykorzystywać, pokazuje nam, że na 30 gram na konkretnym poziomie możemy dodać od 1 do 4,5 grama mixtonu. I tutaj też to sobie zapiszemy, że mixtony zimne, bardzo zimne, czyli fioletowy, niebieski i petrol, czyli mixton niebiesko-popielaty, możemy dokładać według tabeli, czyli mixton 0,6 fioletowy, 0,8 niebieski i 0,81 dokładamy według tabeli, którą mamy również w książkach technicznych na stronie numer 14 i na końcu każdej palety. Natomiast te mixtony można też dodawać do robienia brązów. W momencie, kiedy robimy odcienie brąz, czyli 4,7, 5,7, 6,7 i 7,7, to wyjątkiem jest, że możecie ich dokładać 10%. Jeżeli mówimy o kolorach brązowych, kolor brązowy, czyli taki, który z końcówką ma siódemkę, od 4,7 do 7,7, to tych mixtonów możecie dokładać 10%. Czyli trochę więcej niż mówi tabela. I tutaj zrobimy sobie jeden przykład. Na 30 gram farby 6,7 może być permanentna lub soft permanentna, w zależności od tego, czy chcemy rozjaśniać bądź głęboko wchodzić w strukturę włosa, czy chcemy tylko włosy tonować. Możemy dołożyć 3 gramy pigmentu 0,6, 0,8 lub 0,81, w zależności od tego, jaki rezultat chcemy otrzymać. Więc to jest dodatkowe zastosowanie tych chłodnych pigmentów, które pozwala nam na pracę z koloryzacją, czy tonującą, czy koloryzacją permanentną. I ostatni mixton, który jest, jest to mixton 0,13 i jest to mixton, który też możecie dokładać według tego schematu, czyli 10%. Więc mixton 0,13 Jest to mixton, który jest popielato-złoty. On służy nam do robienia takich odcieni, można powiedzieć, beżowych, natomiast też służy do tego, żeby otrzymać bardzo chłodne koloryzacje w połączeniu z mixtonem 0,81. I jego też możemy dołożyć 10% do naszej mieszanki. Czyli również ta zasada 10% tutaj działa. Mówię o procentach, nie mówię o jednym centymetrze, o trochę, dlatego że wtedy możemy powtarzać koloryzację, możemy dorabiać sobie tej farby i możemy zawsze tak naprawdę wiedzieć, ile tego koloru zostało użyte i ile potrzebujemy dołożyć mixtonu do kolejnej mieszanki. Kolejny aspekt to krycie siwizny. To jest też bardzo ważny element podczas naszej pracy w salonie, więc teraz Wam pokażę, w jaki sposób rozdzielamy sobie granice pomiędzy ilością siwych włosów i jakie mieszanki należy wykonać, aby te siwe włosy zostały pokryte. Pierwszą z nich jest granica od 0 do 30% siwizny. Określenie tej procentowości macie pokazane w palecie i w ten sposób też możecie określić, czy jest to 30 czy 60% siwizny, czy więcej, więc to też jest duże ułatwienie. Natomiast jeżeli mamy do 30% siwizny, to pamiętamy o tym, że siwy włos przestaje produkować już naturalny barwnik, więc my musimy go uzupełnić. I uzupełniamy go dwutorowo. Po pierwsze, uzupełniamy za pomocą koloru naturalnego, czyli farby, która daje nam bazę. Kolor naturalny w przypadku glynt jest kolorem brązowym, więc jest tak naprawdę odzwierciedleniem naszej naturalnej eumelaniny, co powoduje, że daje nam tylko i wyłącznie bazę w kryciu siwych włosów. Kolejną rzeczą, którą łączymy z kolorem naturalnym, jest kolor, czyli tak zwana feumelanina, czyli refleks, który chcemy wprowadzić do tego, aby koloryzacja była widoczna dla oka ludzkiego. Więc do 30% siwych włosów robimy mieszankę, w której jedną część stanowi kolor naturalny, permanentny. Piszemy sobie natura z plusem, zawsze musi być koloryzacja permanentna i jedna część koloru modnego, czyli kolor, który nam się po prostu podoba. I tutaj w tym przypadku może być to kolor permanentny, czyli z plusem, lub kolor soft. I jeden i drugi kolor będzie miał bardzo dobre krycie, ponieważ za krycie odpowiada kolor naturalny. I do tego oksydant 6% w proporcji 1 do 1. Czas pracy przy siwych włosach to, tak jak mówiłem w poprzednich filmikach, 45 minut. Tutaj staramy się pracować dokładnie, bardzo cienkimi separacjami. Włosy najlepiej, żeby były umyte, wysuszone, żeby chętniej pracowały, żeby chętniej chłonęły tą naszą farbę. Druga granica pomiędzy 30 a 60% to jest granica, w której należy zwiększyć ilość koloru naturalnego. I tutaj zwiększamy sobie ilość koloru naturalnego do dwóch części, czyli natura permanentna dwa razy i jedna część koloru modnego.
Może być kolor permanentny lub kolor soft. To również będzie dobre krycie, ponieważ za samą bazę odpowiada kolor naturalny. I oczywiście ta sama zasada, jeżeli chodzi o oksydant, czyli 6%, 1 do 1, 45 minut. Natomiast kiedy mamy powyżej 60% siwych włosów, kiedy te włosy są naprawdę trudne do pokrycia, to możemy zrobić bardzo ważny trik, który pokazuje, że zasada dotycząca ilości natury pozostaje, czyli 60%, od 60 do 100% siwizny. Zasada zostaje dwa razy natura, ale naturę sobie podzielimy na dwie części, czyli dwa razy kolor naturalny, permanentny i jeden raz kolor docelowy i również kolor docelowy może być zrobiony jako koloryzacja soft lub może być jako koloryzacja permanentna. Ta zasada się tutaj nie zmienia. Oczywiście 6% oksydant 1 do 1. Natomiast kolor naturalny dzielimy sobie na dwa. Wyobraźmy sobie, że naszym celem jest kolor na poziomie 8. Możemy sobie go wymyślić, że będzie to kolor 8,7. Więc jeśli mamy w celu kolor 8,7, to według zasady powinniśmy zrobić dwie części natury, czyli 20 gram 8,0 i jedną część koloru, czyli 10 gram koloru 8,7. Do tego 30 gram 6% oksydantu. Natomiast w momencie, kiedy chcemy, żeby to krycie było dużo lepsze, żeby te włosy wiemy, że są dosyć szkliste, to wtedy obniżamy sobie o jeden poziom jedną część natury, czyli 20 gram natury rozdzielamy sobie na 10 gram natury 7,0 i 10 gram natury naszej docelowej 8,0. Plus, czyli mamy w sumie 20 gram koloru naturalnego i jedna część koloru docelowego, czyli 10 gram farby 8,7 plus. Oczywiście 6% oksydant w proporcji 1 do 1. Po co tak robimy? Dlatego, że kolor 7,0 jest troszeczkę ciemniejszy, co powoduje, że ma więcej eumelaniny w sobie jako farba, co powoduje lepsze krycie i bardziej widoczny efekt dla oka ludzkiego. Taką zasadę robimy przy każdym poziomie do dziewiątego. Dziewiąty poziom jest najjaśniejszy, który daje widoczne krycie dla ludzkiego oka, więc jeżeli chcemy docelowo zrobić poziom dziewiąty, to dokładamy natury na poziomie 8,0 i 9,0. Wtedy mamy to krycie dużo, dużo lepsze. Co możemy dodatkowo zrobić, żeby było lepsze pokrycie? No przede wszystkim zaczynamy od mycia szamponem Volume i suszenia tych włosów. To jest pierwszy element, który nam pomaga, powoduje, że włosy są chłonne, że lepiej przyjmują nam kolor. Druga rzecz to thickener, zagęszczacz, który dodajemy, którym pracujemy podczas pracy z rozjaśniaczem przy koloryzacjach soft permanentnych, również dodawany do siwych włosów. Też powoduje to lepsze przyklejenie się farby i dużo lepszą pracę w strukturze włosa.
Zasada jest taka, że na każde 10 gram czystej farby dodajemy jedną pompkę thickenera. Trzeci element, który nam pomaga podczas krycia siwizny, to ciepło. Ciepło, które idzie od skóry głowy, dodatkowo wspomaga nam krycie. Wystarczy założyć folię spożywczą, jakiś delikatny czepek, co powoduje, że ciepło, które idzie od skóry głowy, będzie nam pomagało. I kolejna rzecz, możemy dodatkowo jeszcze dołożyć sobie mixtonu, ciepłego mixtonu, który jest z tabeli repigmentacji. Natomiast to jest taka już ostatnia rzecz, którą wykonujemy, ponieważ te koloryzacje mogą być trochę za ciepłe. Mixtony to są złote, to są pomarańczowe i czerwone, w zależności od tego, na jakim poziomie chcielibyśmy pracować. Więc to jest też taka bardzo, bardzo ostateczna rzecz. Tak wygląda ta tabela siwych włosów. Starajcie się, żeby czas pracy był utrzymany, żeby dokładna ilość farby była nałożona, a wtedy te rezultaty będą dużo, dużo lepsze. Dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.